Kurwa, komary jebane. Wsadzę drona do tego, do wisecika. Zobaczymy, jak będzie dron nagrywał. Mam taki uchwycik zajebisty, sprawdzony na Laotie. Pokażę wam. Albo wam nie pokażę. Takie coś jest fajne. Pokażę w sumie, jak to zakładam. Tylko że mnie upierdolił komar. <laughs> Nie no, kurwa. Będzie burza. Będzie burza i komary napierdalają. Zajebisty uchwycik jest taki. Zaraz wam pokażę, jak to założę. Fajnie trzyma. Gdzie go zasadzimy? Gdzie bym go kurwa nie wsadził, to i tak się nie da jeździć i kierować. Może się da. Kurwa, tu mało miejsca. Do tego muszę sobie jakąś rączkę kurwa kupić jeszcze. Nie, może tutaj. Ja pierdolę, nie da się tego wsadzić? Czekaj, on musi być, tak musi być. <laughs> Zajebisty uchwyt, ale chuj, jak nie ma jak go wsadzić. Może. Dobra, wsadzimy jakoś tak. Nie będzie to kurwa najlepsze na świecie, ale kurwa, żebym tego hamulca nie upierdolił. Tu mi przeszkadza hamulec, tu kurwa tak samo przeszkadza hamulec. Fu. Nie, no dobra. Może się nie upierdoli. Nie wiem, czy to widać. O. Takie coś jest, nie? Pstryk. Do tego sobie wsadzam tylko kurwa, no przykręcę zaraz to do radyjka.
Gdzie jest radyjko? Tu do tych śrubeczek, pstryk. Moment, moment, za chwilę dam pauzę. Okej, dronik wsadzony. Coś takiego to wygląda. Może trochę lipa, nie? Bo tu <laughs> jeszcze telefon będzie. Ale powiem tak, jeździłem na tym. O kurwa, tylko w drugą stronę to zawsadziłem. Nie, no będzie dobrze, zajebiście będzie. W sumie jakbym dał z drugiej strony. Chuja, jest zajebiście. Tak czy inaczej, to nie jest kurwa jakieś zajebiście zamocowane, wiadomo, po terenach jak będę zapierdalał, to to może odpaść. No ale ten.
Ten komary jak chuj. Też ja tu chuja widzę.
Kurwa, jeszcze jest zona, auto zona.
Nie stop, tylko
A, nie ponagrywam tutaj.
jechaj, gościu.
Ale nic. Tak czy inaczej,
Dobra, zobaczymy. Czy będzie w ogóle jechało, czy się rozpierdoli za chwilę, czy coś się będzie działo.
dron, kurde, zaraz będzie odpalony. Będzie pięknie śmigał sobie.
Ej, jedzie, jedzie.
Okej. Tylko muszę troszeczkę się przemieścić, bo tu jest akurat nie zona.
Pięknie.
Jak to się nazywa? Samoloty tu latają albo coś takiego i nie można sobie po prostu, kurde, tutaj śmignąć, bo jest taka strefa, co nie? No, ale za chwilę będzie.
Wiem, że on lubi wpaść w krzaczory.
Uchwycik jest piękny, tu jest regulacja, myślę, że się będzie trzymał.
Na razie nie chcę za bardzo szybko jechać,
O, myślę, że dron będzie latał, bo ostatnio troszeczkę mi się pokraszował. No ale zobaczymy.
żeby mi się gdzieś nie zgubił.
Pozdro, dzięki, do usłyszonka, do oglądania.
O. <laughs> Zobaczymy, jak z gałązkami sobie poradzi. Czy wypierdoli w nie, czy nie. Nawet kurwa sobie poradził. Ja pierdolę. Jestem pod wrażeniem. Tylko co, muszę wolno jechać, nie? Bo jak będę szybko zapierdalał, to go zaraz zgubię. Zaraz zobaczymy. Nie, nie chce mi się... O, króliczek, zajączek. Nie chce mi się po ten, nie chce mi się po tych krzakach go kurwa szukać. Jakby wypierdolił, to nawet nie wiem, jak go znaleźć.
No zobaczymy, czy tutaj będzie. Czy mnie będzie doganiał, czy nie. No. Nawet mnie dogania. To jeszcze raz. Wiem, że na zakrętach on się, kurwa, kiedyś go testowałem. O, już chyba mnie zgubił. Chociaż nie. Kurwa. Kiedyś go testowałem w lesie, to moment go kurwa zgubiłem. Nawet na prostej powierzchni. Ale dzisiaj jestem pod wrażeniem, że sobie daje radę. I że nie wypierdolił jeszcze w żadną gałęź. Ale tutaj pewnie... Kurwa, może jakąś aktualizację zrobili do tych DJI-ów. Mówię, kiedyś na prostej przestrzeni mi się kurwa... Gubił się na prostej przestrzeni. A teraz... O, ciekawe, czy teraz będzie, czy nie przejmie gościa jako... Tam biegnie chłopaczek. Czasami on tak ma, jak jest dużo ludzi, to świruje i złapie inny cel, nie? Ale zobaczymy. No zobaczymy. Najlepiej to dużym łukiem bym go musiał owinąć. O. No i co się stało? Zatrzymał się, tak? O. Czyli mówię, zgłupiał.
Aircraft entered altitude zone.
O. Dobra, wszystko fajnie. Okej.